Z deszczem, mokrym piaskiem i ze sobą musiały walczyć siatkarskie reprezentacje ełckich szkół ponadgimnazjalnych, które wzięły udział w mistrzostwach szkół tego szczebla. O miano najlepszej grało osiem drużyn z sześciu szkół. Te zawody zapoczątkowały sportowy sezon na plaży miejskiej.
Będzie bardzo dużo turniejów, turniejów w piłkę siatkową plażową oraz otwarty turniej w piłkę nożną plażową będą, ale siatkówka plażowa będzie na pewno dominowała, będzie około ośmiu turniejów.
Od początku w gronie faworytów znalazł się najstarszy siatkarski duet tych zawodów – Marek Kraszewski z Jakubem Ćwiklewskim z Centrum Studiów Bałtyckich. To jedyna studencka drużyna w stawce zawodników.
No niestety i, i tak bywa, <laughs> ale jakoś nie narzekamy na kondycję, także gramy, dopóki nam wiek pozwala.
A wiek pozwolił na wiele. Studenci bez straty seta wygrali swoją grupę, a o zwycięstwo w grupie A walczyli z siatkarzami z zespołu szkół numer dwa. Młodsi zawodnicy próbowali stawiać czoło doświadczonym rywalom. W końcu musieli uznać ich wyższość. Obie drużyny spotkały się ponownie w finale. Tu również lepsi okazali się zawodnicy z C S B.
Kontrolowaliśmy wynik meczu, także nie było większych problemów.
Duet Kraszewski-Ćwiklewski najlepiej radził sobie z rywalami i warunkami atmosferycznymi i to studenci wygrali cały turniej. Jedni traktowali te zawody jak sportową rozgrywkę, inni jako element przygotowań do sezonu na plaży. Grać w wakacje chce Łukasz Polkowski z zespołu szkół numer dwa. W parze z Damianem Lewandowskim pewnie wygrał grupę B, ale turniej ostatecznie ukończył na trzecim miejscu.
Do tego sezonu długie przygotowania, zaczynaliśmy je już od marca. Gramy tutaj, mamy klub na Barankach, prawda, trzecią ligę ruszamy od września, gramy razem z chłopakami, wszyscy znamy się od paru lat i w tym sezonie planujemy no, parę, parę sukcesów poczynić po całym województwie, pojeździć po tych turniejach, zobaczyć, jaki jest poziom.
Znani dotychczas z ełckich ligowych rozgrywek siatkarskich zawodnicy w tym roku chcą spróbować swoich sił na wojewódzkich plażach.
Ze względu na to, że no tu, tutaj nie ma większego poziomu, jak się jeździ gdzieś do Giżycka, Olsztyna czy, czy do Starych Jabłonek, tam dopiero widać poziom plażówki, bo tutaj to jest no tak podwórkowo, że tak powiem. U siebie na podwórku gramy sobie w ramach treningów.
Kolejny raz siatkarze zagrają na piasku w sobotę, dwudziestego ósmego czerwca. Będzie to początek wakacyjnej ligi.